To, co powiem, zdziwi cię, bo uważam, że nie jesteś leniwy ani nie jesteś leniwa. To, co kiedyś nazywano lenistwem, zmieniło się i to bardzo ewoluowało na drodze psychologii. Okazuje się, że większość ludzi jednak nie jest leniwym, a nie, nie jest leniwymi, a strach przed zmianą, obciążenie psychiczne czy presja powodują, że odkładają rzeczy, nawet te dobre, na później. A czy ty w swoim życiu miałaś, no chociażby jedną taką sytuację, gdzie odkładałaś takie rzeczy na później? Nawet dobre, pozytywne, ale nie miałaś ochoty ich robić w danym momencie. O tym, jak podchodzić do prokrastynacji, jak zwiększać swoje możliwości i swoje chęci do działania, opowiemy właśnie na tym kanale. Dlatego zasubskrybuj już teraz ten kanał na YouTubie i zapraszam Cię także na stronę w w w kropka power me up kropka e u i dołącz do naszej społeczności.